Siemano, a dzisiaj w wędkarskiej przygodzie przyjechaliśmy na łowisko komercyjne Yellow Carp Rutwica. Jestem tu pierwszy raz, objechałem myślę z dziesięć miejscówek. Wybrałem miejsce numer siedem. Pokażę wam jezioro, bo nie mogę oderwać wzroku. Jest przepięknie. Patrzcie. Łowisko jest, ciągnie się jeszcze trochę w tamtą stronę, ale ja wybrałem stanowisko numer siedem. Raz, że jest fajny, głęboki brzeg, co mi będzie pomagać, jeżeli chodzi o method feeder. Jedną wędkę będę myślał posyłać gdzieś naprzeciwko, będziemy szukać miejsca, a tu jest takie drzewo zwalone. I to drzewo mnie bardzo zainteresowało, żeby tu usiąść. No i miejsce. No przepięknie tu wygląda, są drzewa, będzie cień. No po prostu to top on the top. Zobaczymy jak, przepraszam, jak ryby będą współpracować. Na łowisku widzę, że są tojtoje. Jest na, są na każdym miejscu miejsce do rozpalania grillów czy ognisk, ognisk. Jest wszystko wydeptane, jest przepięknie, przepięknie. Ja idę wypakowywać się, ciebie zapraszam na intro, no i odezwiemy, odezwę się, jak już będę rozłożony.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh.
I pod to drzewo jest plan, żeby już oddałem z trzy cztery mieszki, żeby kilka mieszków tego peletu w okolicy, gdzie łowimy. Ostatnio na łowisku Stobno sprawdziła mi się żółta turbo, a dokładnie larwa, więc zaczniemy sobie od lewej wędki i właśnie na lewą wędkę poślemy turbo larwa żółta, słodziutkie to jest, malutka przynęta, pelecik ringersik i będziemy próbować tą wędkę w ten sposób. Nie łowimy nigdzie daleko na razie. Wytypowałem dwa fajne miejsca. Pięknie nasz podajnik wygląda. Bierzemy pierwszą wędkę. No i oddajemy pierwszy rzut po rybę.
Idealne miejsce. Drugą przynętę sprawdzimy sobie korna od Esy. Zobaczymy. I tu będziemy łowić spod drzewa, więc liczę na to, że tam będzie naprawdę, jak coś siądzie i ucieknie w to drzewo, to będą hole bardzo ciekawe. Tutaj pelet skrętlik. I od razu miałem branie. Nie ma? Czy jest coś małego? Nie ma. Ale już było pierwsze branie na wędce, co po prostu mnie szokuje. Albo to drobnica, co zaraz będziemy sprawdzać, ale podoba mi się. Tą wędkę prawą łowimy tu spod zwalonego drzewa. Dałem tam z dziesięć? Myślę tak, koło dziesięciu mieszków peletu. Więc liczę, że tam jakiś karp może się obudzić. Ja zobaczę, co z tą lewą wędką, bo już było branie w pierwszym rzucie. Powiem wam, że non-stop mam puknięcia na lewą wędkę. Bardzo delikatne, no ale są. Martwi mnie to, że to jakaś mała drobnica, która nie może zjeść jakieś płocie, wzdręgi. Będę się chciał później przejść. Zobaczymy na razie trzy cztery zacięcia bez ryby, więc o, znowu ugięcie. Więc zobaczymy, czekamy na naprawdę mocne wygięcie i wtedy będę zacinał. Dużą rybę spod drzewa i muszę ją odciągnąć od niego. Pięknie. Wyszła rybka. Jest pierwszy karpik spod drzewa. Może być ładna ryba. Ale wam powiem, branie atomowe. A on mi... Może być ładna ryba. Płynie tu pod drugą wędkę. Muszę szybko przełożyć zestawy. Nie, przepłynął nad. Upakuje mi się w trzciny. Dobra.
Piękny ryb będzie. Nieduży jakiś, ale jak na pierwszą dzisiejszą rybę. O, ładna ryba. Chodź, koleżko, już chodź. Mamy go. siedem. siedem kilo minus podbierak, no z sześć i pół kilo. sześć czterysta, gdzie jakoś tak, zważymy później podbierak. Mamy pierwszą rybkę. Jest przepiękna. sześć i pół kilo karpik. Piękna rybka. Uff, nie spodziewałem się. No i cóż, czekamy na następne. Wypuszczam go. Bierzemy naszą rybkę. Piękną rybkę, sześć i pół kilo. I zwracamy mu wolność. Dziękuję. Rybka miała siedem sto, podbierak ma sześć i pół kilo. Zrobimy sobie tarkę i będziemy teraz wiedzieć. Mamy jakąś niedużą rybę. Ciekawe. Nie, no nie gadaj, że tu śmierdziele są. Lin? Nie, no mamy pana Lecha. Montujemy żółtą larwę, bo na pomarańczową nie było nawet pyknieć, a na żółtą ta drobnica chociaż biła. Więc zobaczymy, mam dużo dzisiaj przynęt nowych do testów, więc na pewno lewą wędką będziemy się bawić. Mamy kolejną rybkę, jakąś nano. Co to jest? Płotki. To płoteczki mi się bawią z moim zestawem. Mm, niedobrze. No ale trzeci gatunek.
Mam na testy przynętę marcepan miód. Większa przynęta, podoba mi się jej kolor. Przede wszystkim, że jest zdecydowanie większa od tych przynęt, co używaliśmy. Tej małej larwuchy. I zobaczymy, czy pomoże mi to trochę wyselekcjonować ryb. Mamy kolejną rybę. Pewnie leszcz. Nic nie walczy. O, teraz uderzył. Ładny, ładny leszczyk. Lewa wędka cały czas to samo, czyli nie mogę się odpędzić od płoteczek. O, co chwilę pach, pach, stuki tych wędki. Bez żadnych konkretów. Już dwie płotki wyciągnąłem. Takie po dwadzieścia centymetrów. Spod drzewa jakieś leszcze, karpie. Teraz ucichło, więc zaraz będziemy trochę podnęcać peletem. No i czekamy dalej na ryby. Mamy godzinkę dziesiątą, dziesiątą dwadzieścia. Karp, trzy leszcze, lin, z trzy płotki. W miarę fajnie, coś się dzieje. Brania jakieś są. Zmieniam przynętę na różowe Haribo. Chcę zobaczyć, bo na korna takie średnie te brania. Coś tam się dzieje, ale tak naprawdę ten. Zobaczymy, czy kolor różowy spotęguje ilość brań, czy raczej odwrotnie. Zrobimy dwa rzuty takie na sprawdzenie. Czyżby na sam koniec mamy karpia? No tylko go nie stracić. Ładna ryba. Ładna ryba. Zejdziemy sobie, bo mam podbierak w złym miejscu. Okej.
Piękna rybka. Pięknie. Mamy go. siedem i pół. Piękny karp. Drugi. Ten koło już siedmiu kilo. O, super. Aż jestem w szoku sam, że się udało na sam koniec. Patrzę na tą drugą wędkę, bo jeszcze tam może coś się stać. O. Piękny nasz karp. Idziemy zwracać mu wolność. Udało się złowić pierwszego karpia na samym początku i na sam koniec, jak już się pakowałem, drugiego karpia. Pierwszy karp sześć i pół, drugi siedem, bez stu gram. Ja jestem zadowolony, bo było jeszcze parę leszczy, no i lin się trafił nawet. Uwielbiam rybelin. Cóż, co mogę powiedzieć na temat łowiska? Świetne łowisko. Podoba mi się, że jest jezioro wielkie, kawał jeziora. Są piękne ryby. Ja jestem zadowolony. Musisz zostawić łapkę, komentarz i do następnego.